Witam Was bardzo serdecznie Święty Mikołaj tym razem, który przygotował odrobinę prezentów z okazji zbliżających się Świąt Bożego Narodzenia. Mamy do rozdania trzy egzemplarze limitowanej edycji Serca Zimy. Może pokażę, jak to wygląda, żeby była jasność. To jest taki ładny pendrive, na którym jest pecetowa wersja gry oraz materiały promocyjne różnego rodzaju, zwiastuny i inne screenshoty, materiały graficzne i tak dalej. Mamy do rozdania trzy egzemplarze. Zadanie konkursowe jest bardzo proste. Prosimy Was, żebyście pod tym wpisem na dubscore kropka pl napisali e, Wasz typ, Waszym zdaniem najlepiej zagraną scenę w polskiej wersji językowej gry i uzasadnienie, dlaczego akurat ta scena została najlepiej zagrana. My wybierzemy jedną, naszym zdaniem najfajniej uzasadnioną odpowiedź i jeszcze dwie losowe odpowiedzi e, rozlosujemy, tak aby każdy miał okazję wygrać. Tak więc trzy egzemplarze są do wygrania. Do dzieła, łapać za pióra, za długopisy, siadać przy klawiaturach i do roboty. Wesołych świąt i powodzenia.